Oddział Instytutu Pamięci Narodowej w Białymstoku miał zaszczyt i przyjemność przyjechać do Wilna, zorganizować przystanek Historia Litwa, by przedstawić mieszkańcom Wilna, Polakom, Litwinom film o Józefie Mackiewiczu, Czarny Sufit, film o pisarzu niepokornym, pisarzu, który przedstawiał cały czas aktualne politycznie tematy, nie tylko tematy związane z historią Polski, z historią tej narodów, które mieszkały, które funkcjonowały na Wileńszczyźnie. I film był też powodem, by wywołać dyskusję wokół zbrodni ponarskiej, której sam Józef Mackiewicz był świadkiem. Jest to też okazja, by pokazać, zaprezentować szerzej publiczności litewskiej, polskiej na Litwie książkę pani profesor Moniki Tomkiewicz, drugie wydanie książki na temat zbrodni ponarskiej. Dzisiaj w Domu Kultury Polskiej w Wilnie mogliśmy opowiedzieć, porozmawiać, podyskutować na temat książki, na temat wydarzeń, które zostały przedstawione w obszernej pracy pani profesor Tomkiewicz. Mogliśmy zobaczyć film, mogliśmy przypomnieć te trudne relacje polsko-litewskie, relacje, które miały miejsce podczas II wojny światowej. Pobyt nasz na Litwie, pobyt nasz w Wilnie to, mam nadzieję, nowe otwarcie po tej przerwie pandemicznej i powrót do wizyt edukacyjnych, wizyt z nowym programem historycznym, by pokazywać młodym ludziom, jak wygląda historia XX wieku, jak wygląda historia narodu polskiego, nie tylko w granicach Polski, ale też w tych nowych granicach, które nastąpiły po zakończeniu II wojny światowej.